Oglądają Państwo Zbieraj z Woźniakiem. Nasza mała kawalkada do miejsca rodzącego smardze. Jedna osoba odkryła, reszta podąża jej śladem. Zupełnie jak w czasie wielkiej gorączki złota. Tylko teraz to nie złoto, a złote grzyby. Góry, doliny, zwalone pnie, strumienie i bagna. To, co musi pokonać prawdziwy poszukiwacz smardzów, zanim dotrze do smardzowego Eldorado. Dziś nasza ekipa składa się z pięciu osób i dwóch psów. Wszyscy zdeterminowani i połączeni wspólnym celem. Zebrać dużo drogocennych grzybów. Zwłaszcza że grzyby te są już na wykończeniu. Jeszcze kilka dni i będzie koniec sezonu. Miejmy nadzieję, że miejsce, do którego idziemy, jest tak bogate, jak wieść gminna niesie. Podobno jest tam wystarczająco dużo grzybów, żeby zbierać je do końca sezonu i to całą naszą siedmioosobową psą ekipą. Widzimy się z Państwem w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.